Na ten remont dali sobie 7 dni, mimo że na początku nie mieli ani ludzi, ani środków. Maleńki Szamocin w Wielkopolsce remontuje dom dziecka, który ma przyjąć sieroty z Ukrainy. Wśród remontujących są byli pracownicy i wychowankowie domu. Stanisław Wryk.
Nowy dom. No bo nic innego tak nie można tego inaczej nazwać.
To był dom przez 8 lat dla Dominika.
Tu była kuchnia.
A tu były sypialnie. Dominik powrócił, by je wyremontować. Tu będą spały dzieci, które uciekają z piekła wojny.
Pomoc dzieciom, tak kiedyś pomogli mi, tak teraz i ja.
W Ukrainie w państwowych domach dziecka przebywało przed wojną 170 tysięcy dzieci.
Zastanawialiśmy się, co zrobić więcej dla wszystkich Ukraińców. Wiadomo, że oni muszą mieć komfort walki o swój kraj. Chodzi o dzieci i o kobiety w ciąży.
To był początek tego, co w pięciotysięcznym Szamocinie już nazwano cudem dobroci.
Obiekt ten był wystawiony na sprzedaż.
Ten 800-metrowy budynek wraz z działką był wart setki tysięcy złotych. Gdy wybuchła wojna, gmina wycofała się ze sprzedaży.
Zadecydowaliśmy, że będziemy reaktywowali funkcję tego obiektu. Obiektu, który praktycznie od 70 lat służył jako dom dziecka.
Dom dziecka nie był używany od lat. Wymaga generalnego remontu.
Najważniejsze jest nie mieć świadomości, co się robi, bo wtedy to się robi. Bo jak się ma świadomość, to się człowiek blokuje.
Nie zablokowali się.
Plan jest pobić panią Katarzynę Dowbor. Pozdrawiamy serdecznie. Remontujecie domy, co jest bardzo piękne, w 7 dni. My zrobimy obiekt, na wszystko na to wychodzi, że zrobimy obiekt, który ma 800 metrów w 7 dni.
Wszystko w czynie społecznym. Poświęcają swój czas.
Mamy tutaj tylko 120 osób zaangażowanych. To jest 240 rąk, a dwie ręce by tego nie zrobiły.
Potrzebują materiałów budowlanych i sprzętu AGD. Każdy pomaga jak może.
To jest ważne. My chyba w Szamocinie po prostu tacy jesteśmy.
Wszystkie ewakuowane sieroty trafiają do Stalowej Woli, a stąd dalej w Polskę.
Dzieci mają w sobie pewną tą siłę, że jak przyjeżdżają do nas, jak są po tym pierwszym zabezpieczeniu, to tutaj następuje taka duża energia, są uśmiechy.
Do Szamocina trafi 40 dzieci wraz z opiekunkami. Najważniejsze to nie rozdzielać dzieci, choć piętno wojny i tak zostanie.
To nie jest tak, że można sobie dziecko, czy dzieci, czy grupę dzieci przewieźć z miejsca na miejsce i nic się nie stanie.
To remont robiony siłą ludzkich serc.
Польские наши друзья.
Przygląda mu się ta rodzina ewakuowana z Kijowa.
Очень вам благодарны, что вы принимаете наших детей.
Bardzo wam dziękujemy, że przyjmujecie nasze dzieci.
Нам.
Dominik kończy remontować pokój.
Żeby im się dobrze żyło. Żeby mieli lepiej niż tam, nie?
I żeby mogły wrócić. Stanisław Wryk, wydarzenia, Szamocin.